Na rysunku przedstawiony jest fragment wykresu funkcji logarytmicznej f określonej wzorem f od x równa się logarytm przy podstawie dwa z wyrażenia x minus p. My musimy odpowiedzieć na trzy następujące pytania do tego rysunku, także zacznijmy od podpunktu A. Musimy tutaj podać wartość parametru p. Parametr p występuje w nawiasie naszego logarytmu, w związku z tym jest odpowiedzialny za przesunięcie funkcji logarytmicznej y równa się logarytm przy podstawie dwa z x w poziomie. My widzimy, że ta funkcja y równa się logarytm przy podstawie dwa z x, która normalnie wygląda tak, że ciągnie się tam od minus nieskończoności stycznie do osi y, przechodzi przez jedynkę i dalej leci jakoś w ten sposób, że ta funkcja w naszym przypadku została po prostu przesunięta w lewo o cztery jednostki. W związku z tym, żeby przesunąć ten wzór funkcji, tą funkcję o cztery jednostki w lewo, to do x, do argumentu funkcji musimy dodać cztery. Tak się wykonuje przesunięcie w poziomie, konkretnie przesunięcie w lewo o cztery jednostki. Czyli teraz bezpośrednio odczytujemy z naszego wzoru, że minus p musi być równe po prostu plus cztery, w związku z tym p musi być równe minus cztery, no i taka jest odpowiedź do podpunktu A. Napiszmy tutaj, że p musi być po prostu równe minus cztery. Nie musimy wykonywać żadnych obliczeń w tym zadaniu, po prostu musimy udzielić odpowiedzi na pytanie A. Teraz udzielimy odpowiedzi na pytanie B, a właściwie narysujemy odpowiedni wykres, ponieważ tutaj musimy narysować wykres funkcji określonej wzorem y równa się wartość bezwzględna z f od x. Tutaj nar- mamy narysowany wykres funkcji f od x, no i jeżeli przyłożymy do niej wartość bezwzględną, to po prostu wszystkie wartości ujemne, które przyjmowała ta funkcja, czyli wartości z tego miejsca, przejdą na górę. Te miejsca, gdzie wykres był dodatni, przyjmował wartości dodatnie, nie zmieni się, ponieważ wartość bezwzględna wtedy nie zmienia tych wartości, natomiast wartości ujemne staną się dodatnie, czyli po prostu ten fragment wykresu zostanie odbity tutaj w pionie, o i będzie wyglądał tak, natomiast o ten fragment pozostanie bez zmian i w całości stworzy wykres naszej funkcji y równa się wartość bezwzględna z f od x. No i teraz jeszcze udzielimy odpowiedzi na podpunkt C. Musimy tutaj podać wszystkie wartości parametru m, dla których równanie wartość bezwzględna z f od x równa się m ma dwa rozwiązania o przeciwnych znakach. My mamy już narysowany w układzie współrzędnych wykres tej funkcji wartość bezwzględna z f od x, to jest nasz czerwony wykres. Zatem teraz narysujemy sobie może jakimś innym kolorem wykres tej drugiej funkcji, a mianowicie funkcji liniowej y równa się m. No i następnie zobaczymy, ile musi wynosić ta stała m, aby ta funkcja stała miała dwa punkty przecięcia z naszą funkcją czerwoną i to takie, których argumenty x będą miały przeciwne znaki, czyli jeden będzie ujemny, a drugi będzie dodatni.
No jeżeli m byłoby na przykład równe minus jeden, no to wówczas nasza funkcja stała wyglądałaby o, w taki sposób. No i widać, że tutaj nie będzie miała żadnego punktu przecięcia z tym naszym czerwonym wykresem, także to równanie wówczas nie miałoby żadnego rozwiązania. Jeżeli nasza stała m byłaby równa zero, czyli wykres by wyglądał tak, no to wówczas mielibyśmy jedno rozwiązanie, x równe minus trzy. Jeżeli stała m byłaby równa jeden, czyli narysuję może, nasz wykres by wyglądał tak, no to wówczas mielibyśmy dwa rozwiązania tego równania. Jedno rozwiązanie to byłoby minus dwa, a drugie rozwiązanie to byłoby tutaj minus trzy z hakiem, powiedzmy minus trzy i pół, coś koło tego. No i to byłyby dwa rozwiązania o tym samym znaku. To byłyby dwa rozwiązania ujemne. My chcemy, żeby były dwa rozwiązania o przeciwnych znakach, czyli żeby jedno było po stronie dodatniej, drugie po stronie ujemnej. Jeżeli byśmy narysowali wykres tej funkcji stałej dla m równego dwa, czyli wykres by wyglądał o, w taki sposób, no to mielibyśmy jedno rozwiązanie ujemne, a drugie rozwiązanie równe zero, także już bardzo blisko dodatniego, ale to jeszcze nie jest rozwiązanie dodatnie. Zatem, żeby otrzymać rozwiązanie dodatnie, to po prostu m musi być większe od dwóch. Wtedy wykres tej funkcji stałej będzie wyglądał w jakiś taki sposób. No i jedno rozwiązanie będziemy mieli po stronie dodatniej, jedno rozwiązanie będziemy mieli tutaj po stronie ujemnej, będą dwa rozwiązania o przeciwnych znakach, czyli wtedy ten warunek C będzie zachodził. Zatem ostatecznie odpowiedzią w podpunkcie C będzie m większe od dwóch, albo pisząc inaczej m należący do przedziału od dwóch do plus nieskończoności.